Witajcie, już trochę zostałam przedstawiona. Nazywam się Karolina Błażejczyk i może zacznę od tego, że to nie jest moje naturalne środowisko, w którym się teraz tutaj znajduję, to znaczy to, że stoję przy takim pulpicie i mówię do bardzo dużej grupy osób, to nie jest to, co robię na co dzień i w zasadzie tego typu świadectwo przed taką grupą ma dzisiaj trochę w moim życiu premierę, a nawet nie trochę, tylko po prostu to jest moja premiera, jestem pierwszy raz w takiej sytuacji, więc pojawiła się taka prośba, więc jestem tutaj, ale też chciałam was na wstępie jakoś tam przeprosić za pewien chaos, który może się pojawiać w tym, co będę mówiła, też może za jakieś urwane wątki czy zdania. Będę się starała, żebyście jak najwięcej mogli z tego, co mówię, zrozumieć, ale za wszelkie takie niedoskonałości już teraz was przepraszam. Mam ogólnie powiedzieć o moim doświadczeniu w zaangażowaniu w życie Kościoła, w tych różnych takich działaniach młodzieżowych i nie tylko, bo trochę tego doświadczenia rzeczywiście na różnych szczeblach zebrałam. I powiem taką chronologią, patrząc na moje życie, bo myślę, że warto zacząć od czasu, kiedy byłam osobą przygotowującą się do sakramentu bierzmowania, do przyjęcia tego czasu, bo patrząc na swoje życie z perspektywy czasu, mogę powiedzieć, że byłam zupełnie inną osobą. Ogólnie w mojej rodzinie to nie było tak, że to była rodzina niezaangażowana w Kościół, bo wszyscy tam w jakiś sposób chodzą do Kościoła. Może brakowało mi takiego pokazania, że warto coś więcej, że warto się angażować. Na pewno też na tamtym momencie, kiedy ja miałam te naście lat i przygotowywałam się do bierzmowania, zabrakło mi świadków, którzy daliby mi przykład, że, że fajnie robić coś więcej. Pamiętam, że była taka wspólnota w tej parafii, w której ja wtedy mieszkałam. Ja poszłam na to jedno spotkanie, oni byli totalnie hermetyczni, totalnie zamknięci. Nie zachęcili mnie na to, żebym przyszła więcej, wręcz zniechęcili mnie do tego, żebym czegoś szukała. I z perspektywy czasu tak myślę, że to też był jakiś bodziec, że, że ja jako osoba trochę nieśmiała w tamtym momencie po prostu stwierdziłam, że nie będę szukała niczego więcej. Brakowało mi w tamtym momencie też kogoś, kto pokazałby mi, że warto się starać i, i szukać czegoś więcej, angażować się w jakiś mocniejszy sposób. No i przyznaję, że ten etap bierzmowania, ja nie przeżyłam go najlepiej. Ja też dość mocno się odsunęłam w tamtym czasie od działania przy kościele, od chodzenia do kościoła i to nie jest jakiś taki chwalebny moment w moim życiu. I ciężko powiedzieć, jakby coś sprawiło, że nagle coś zaskoczyło. Ja myślę, że Pan Bóg, szukając tych różnych dojść do mnie, po prostu zobaczył już wtedy, wiedział, że ja mam w sobie coś takiego, co daje mi radość z tego, że jestem jakimś tam liderem, że chcę mieć grupę ludzi, której będę mogła pomagać na przykład coś zorganizować. Ja tego zupełnie wtedy nie dostrzegałam. Miałam dość niskie poczucie własnej wartości, więc to też mi w tym nie pomagało, ale pojawiły się Światowe Dni Młodzieży w Krakowie. No i zasadniczo pojawiła się informacja gdzieś w telewizji.
I tak jak mówię, po prostu zaskoczyło, że ja stwierdziłam, wow, to będzie w Polsce, to może być coś super, a może daj jakąś drugą szansę i się tak nie uprzedzaj. Poszłam na takie pierwsze spotkanie, przy czym tutaj e, troszkę naprostuję, że ja nie angażowałam się w Kraków w tym wymiarze e, ogólnopolskim w Krakowie, tylko ja byłam zaangażowana w mojej diecezji warszawsko-praskiej i poszłam na takie spotkanie do katedry. No i powiem wam, że zaskoczyło. W sensie e, spodobało mi się na tym pierwszym spotkaniu, zobaczyłam więcej ludzi w moim wieku, którzy coś tam chcą i zaczęłam przychodzić na takie regularne spotkania. Ja potem byłam dość mocno zaangażowana w to centrum przy duszpasterstwie na poziomie diecezjalnym i co mogę zobaczyć na podstawie swojej osoby, że w tamtym momencie ja przełamałam jakoś swoją nieśmiałość. Ja byłam chorobliwie nieśmiała przed tymi Światowymi Dniami Młodzieży w Krakowie. Mówienie do kogokolwiek, czegokolwiek było ponad moją normę, nawet w małej grupie. Też odkryłam jakieś pierwsze talenty, w sensie ja wiedziałam od zawsze, że lubię coś tam rysować, no ale to rysowałam sobie do szuflady, a wtedy dano mi szansę, szukali, szukali grafika, ja zupełnie nie umiałam w grafikę, no ale przecież po coś ten YouTube jest, prawda? No dobra, to pobiorę sobie jakąś wersję testową programu, pooglądam jakieś tutoriale. Powiem wam, że jakimś takim okrężnym sposobem nauczyłam się robić bardzo proste na ten moment grafiki, ale w tamtym roku dwa tysiące szesnastym to było dużą pomocą dla naszego centrum diecezjalnego, a dla mnie jakimś pokazaniem, że ja coś mogę i mogę coś więcej, jeżeli będę się w to angażowała. Mm. Przyszły te Światowe Dni Młodzieży, ten czas jakoś minął. Ja w ogóle po tych Światowych Dniach Młodzieży dostałam pracę w radiu naszym diecezjalnym, co w ogóle też było dla mnie wow, Panie Boże, ja gdzieś tam w głowie myślałam, że może fajnie byłoby w mediach, tylko że tak, raz, że nieśmiała, dwa, że chorobliwie nieśmiała, trzy, że no, gdzie ja do radia i jakim sposobem, a tu nagle sama propozycja się pojawiła, z której skorzystałam i na koniec jeszcze do tego wrócę, dlaczego widzę, że to miało ogromny sens w moim życiu. Ale też w tamtym momencie zaczęłam odkrywać, że ta aktywność, ta działalność w kościele jest super, ale chyba chcę czegoś więcej. No i zaczęłam szukać wspólnoty. Wspólnoty, która wydawała mi się dobrym krokiem na to, żebym ja mogła się jakoś znów rozwijać i tą swoją aktywność w kościele jeszcze na czymś budować. No i pojawił się K S M, bo tak w naszej parafii po prostu było, że była wspólnota, która jakoś musiała się rozwijać. Przyznaję, że my jak zaczynaliśmy w tej wspólnocie, ja sama byłam ogromnie przerażona, bo to było porywanie się z motyką na słońce, w sensie K S M-u jako takiego w naszej diecezji nie było, a my nagle po pierwsze zrobimy coś w parafii, a potem jeszcze jakieś aspiracje, że coś w diecezji. Powiem wam tylko takie, taką rzecz, że warto było. Dziś przyjechałam tutaj prosto z rekolekcji jesiennych K S M-u, na których było czterdzieści osób w naszej diecezji, więc to zaangażowanie przyniosło też wymierne korzyści. Ale co dało mi zaangażowanie w K S M, czy też stricte duszpasterstwo młodzieży, bo przez K S M zaczęłam angażować się w duszpasterstwo młodzieży i chociażby synod młodych na poziomie diecezjalnym, który był w naszej diecezji, który się właściwie jest, bo zakończy w listopadzie tego roku.
No więc odkryłam taki kontakt z księżmi i z młodzieżą w takich relacjach przy jakiejś pracy. No i co odkryłam? Że nie każdemu zawsze się chce. Co by to było dla mnie jakby nauką, że mogę się załamać, mogę przeżyć jakieś trudności, było wiele smutku, rozczarowań i takich chwil, że jak im się nie chce, to dlaczego mi się ma chcieć i w ogóle o co kaman, jak my mamy coś budować, jak tutaj mam księdza, który mi mówi, nie no, sorry, nie, jakby mam za dużo tego, tamtego, nie. No to jest w jakiś sposób zderzenie się ze ścianą, ale to też uczyło mnie, że po pierwsze szukamy sposobu, jak nie drzwiami, to oknem, zawsze się jakoś da. Szukamy pomocy u kogoś innego, bo to nie jest tak, że jest jedna osoba i jak ona już powie nie, to już nic więcej nie mogę. Mogę, mogę się zwrócić do kogoś, kto będzie chciał wciąż współpracować. No i co jest też ważne, nauczyło mnie, żeby nie szukać masowości, w sensie, żeby cieszyć się z każdej jednostki, którą spotkam na mojej drodze, czy to osoby świeckiej, czy księdza, który będzie chciał coś robić i razem z nią właśnie próbować coś budować, bo z tego potem wychodzą super dzieła. Najpierw wydaje mi się, że jest nas dwoje, troje, czworo, a teraz nagle jest nas czterdzieści osób i mam nadzieję, że będzie coraz więcej. Też nauczyło mnie to modlitwy i zawierzenia, bo przyznaję, że dopóki ja patrzyłam na to przez pryzmat ojej, jak mi jest smutno, że coś nie wychodzi i nie spędzałam iluś odpowiednich godzin na kolanach przed Panem Jezusem i na adoracji, po prostu nie rozmawiałam z Nim o tym, co przeżywam, to to było ludzkie budowanie na sobie i też jakby stąd wynikało wiele moich frustracji, więc mogę też z otwartością serca powiedzieć, że odkrywanie tego, że nie buduję na sobie, tylko jest ktoś, kto nad tym czuwa i będzie zawsze mnie prowadził w nawet największych trudnościach, było dla mnie bardzo ważne. Jeszcze oprócz tego K S M-u, ja w międzyczasie zaczęłam pracę w biurze S D M przy, przy Panamie, to znaczy przy episkopacie. Dostałam taką propozycję, żeby zajmować się tymi różnymi graficznymi i promocyjnymi rzeczami w Krajowym Biurze Organizacyjnym S D M. No to powiem wam, że jak dostałam taką propozycję, to było w ogóle z czym do ludzi. No ja do jakiegoś episkopatu, do jakiegoś biura przy episkopacie, no w ogóle, no śmieszny żart, no gdzie ja? No i teraz y, odkryłam też w tym momencie talenty, bo jakby po namyśle, po przemodleniu, po rozmowie też z kilkoma zaufanymi osobami, ja w końcu podjęłam tę pracę. No i powiem wam, że, że to był piękny czas, w sensie, że ja się odważyłam na to, ponieważ odkryłam, że po pierwsze, ja mogę się dalej rozwijać w tym, czego się tam jakoś nauczyłam szczątkowo, chociażby przy grafice. Ja mogę się rozwijać w tym, że uczę się przyjmować krytykę innych, bo nie zawsze wszyscy będą się zgadzali z moim zdaniem. Uczy mnie to, uczyło mnie to wiele pokory we współpracy przy różnych dziełach. Uczyło mnie to, że nie zawsze wszystko musi wyjść i tak po prostu jest, że warto mimo wszystko rozmawiać z ludźmi i otwierać się.
No i też nauczyło mnie tego, że Pan Bóg daje nam niespodzianki, których się nawet nie spodziewamy, a w pewnym momencie po prostu je dostajemy. Bo ja zaczynając pracę w Krajowym Biurze S D M przy Episkopacie pomyślałam sobie, okej, ja tam porobię trochę rzeczy, może przez pół roku, przez rok, trochę rozumiem te S D M-y, bo był Kraków, ale nie myślałam, że po pierwsze pojadę do Rzymu na praktycznie miesiąc i wcześniej na dwa tygodnie, kiedy był synod o młodych, że będę jedną z delegatków, z delegatek na ten presynod, że spędzę tam bardzo dużo czasu, że pojadę do takiego kraju jak Panama, że będę tam mogła coś robić. Ja to teraz traktuję z perspektywy Pan Bóg dał mi prezent, którego ja się nie spodziewałam, ale który także pokazał mi, że dostaję w jakiś sposób nagrodę za, za nic, co tak naprawdę nie miało, nie było w mojej perspektywie. Dzisiaj pracuję w kurii, pracuję też warszawsko-praskiej, też przy, wciąż przy tym synodzie. Jestem też prezesem K S M-u diecezjalnego. No i czego się jeszcze nauczyłam? Że księża to też ludzie, bo pierwotnie dość miałam taki dystans, że to jestem ja świecka, tu jest ksiądz, no i jakby chyba sobie nie pogadamy, bo mamy trochę rozbieżne w ogóle myśli na różny temat, jest między nami jakiś dystans nie do przeskoczenia, a okazało się, że owszem, możemy porozmawiać i nawet trzeba rozmawiać, że ja mogę się ubogacić tą rozmową i mam nadzieję, że ten ksiądz też może się ubogacić jakąś rozmową i że różne propozycje, które ja mogę zaproponować, ale bo które może pokazać mi chociażby ten duszpasterz, we wspólnym dialogu mają jakiś sens. E, Nauczyłam się też cierpliwości. No i tutaj muszę przejść jeszcze do jednego etapu, bo patrzę na swoje życie takimi etapami, że kiedy szukałam tej wspólnoty, to był jakiś pierwszy etap poszukiwania czegoś więcej, ale już tak powoli kończąc, chciałam wam powiedzieć, że w pewnym momencie odkryłam też, że wspólnota okej, ale ja potrzebuję oprócz tej aktywności i działania w tych różnych polach, także jakby czegoś dla siebie. Potrzebuję rozwijać swoją osobistą relację z Jezusem. No i tutaj ogromny wpływ miało na to pojawienie się w naszej parafii takiego księdza Pawła, którego ja po prostu obserwowałam. Jak mówiłam o bierzmowaniu, mówiłam, że zabrakło mi świadków, którzy pokazaliby mi, że warto coś więcej, że w ogóle ma to jakiś sens. A ja po prostu patrzyłam na tego kapłana, jak odprawia mszę świętą. To był początek mojego patrzenia na niego, jakby, że on wierzy w to, co robi, wierzy w to, co się zaangażował, on wie, komu służy, wie, jakie jest jego powołanie, realizuje swoją misję i powiem wam, że to mnie na tyle zaintrygowało, że ja stwierdziłam, coś w tym jest. Fajnie, będę szukać czegoś dalej i to był jakiś mój punkt do tego, żeby szukać swojej drogi też nawracania, która trwa wciąż, uczenia się cierpliwości, dostrzegania, że nie zawsze moje zdanie jest najważniejsze, nie zawsze moje zdanie musi być na wierzchu, że warto szukać dialogu z innymi, wciąż uczenia się tej pokory w tych różnych doświadczeniach duszpasterstwa młodzieży. No i myślę, że na koniec chciałam wam powiedzieć cytat z Carlo Acutisa, którego pewnie kojarzycie, młodego błogosławionego.
Smutek to patrzenie na samego siebie, a szczęście to patrzenie w stronę Pana Boga. I tak myślę, że życzę sobie i wam wszystkim tego, żebyście właśnie tak patrzyli na swoją posługę, na te wszystkie zadania, które będziecie podejmowali. I już na sam koniec dodam, że te różne rzeczy, które ja podejmowałam przy okazji różnych aktywności w Kościele, doprowadziły do tego, że odkryłam, że poprzez ten rozwój chociażby w grafice mam dzisiaj swoją firmę. Firmę, która jest firmą, prowadzę ją i tam jest działalnością graficzną, ale odkryłam, że może być też radością i ewangelizacją. I w jakiś sposób w tej firmie też właśnie realizuję te działania ewangelizacyjne. I to znów jest palec Pana Boga, bo ja jadąc tutaj, jakby zrobiłam to zupełnie przypadkiem. Mam tutaj naklejkę z Carlo Acutisem i z jednym z jego cytatów, właśnie wykonaną w ramach tej mojej ewangelizacji dla firmy. Ja ją noszę na telefonie. Normalnie nie noszę całego paku tych naklejek przy sobie, a dzisiaj coś rano spowodowało, że w jakimś amoku, bo zaspałam, wrzuciłam po prostu je do plecaka i teraz jeszcze to sprawdziłam, mam tę całą paczkę naklejek i pomyślałam, że to jest palec Boży i ja na księdza Radka ręce przekażę te naklejki i mam nadzieję, że dla wszystkich was starczy i będą taką miłą pamiątką po tym dniu. Dziękuję bardzo.